No to jedziemy, słuchajcie. O, szyby otwarte na szczęście, to aż tak nie jest źle. Zamykamy. No, samolot głośny. Ale na pierwszy kontakt. Wyciszenie. A, no tak, manual. Sprzęgło trzeba wcisnąć do końca i hamulec. Ale wiecie co, ja ponieważ mówiłem teraz do was, to wyłączę silnik jeszcze raz. Podoba mi się powrót do manualnej skrzyni. Tak jak Mazdą jechałem, dawała mi dużo frajdy. Tutaj też bardzo chętnie sobie pozmieniam biegi znowu. Zobaczcie, cisza, sprzęgło, hamulec, odpalamy silnik. No to jest benzynka, no. To jest benzynka. I teraz tak, wyzerowałem sobie spalanie. Jest... Dobra.
Skręć w prawo. Następnie skręć łagodnie w prawo.
Wyzerowaliśmy sobie oczywiście spalanie. Zostawiłem tylko od tankowania statystyki tutaj w komputerze, natomiast zostawiłem, wyzerowałem sobie spalanie krótkookresowe i długookresowe.
Skręć łagodnie w prawo.
Zobaczymy.
Dalej prosto.
Dwójeczka. Silnik jest już, nie, nie jest ciepły, więc nie będziemy go tam kręcić. Wcześniej widocznie miał długą przerwę. Troszkę słychać przy pojazdy. No właśnie, wiecie co, to są chyba te cieńsze szyby, które nie jest jakoś tak ultra cicho. Szyba jest cieniutka. Szyba jest dosyć cieniutka. Palcem czuję. Potem jeszcze to wzrokiem obadam. Ale cóż, manualna skrzynia. No fajnie, no fajnie się zmienia biegi. Ja wam powiem, że jak jechałem teraz tutaj do tego dealera Volkswagena po tego paska, no to co jest, no jak już wykrywa przeszkodę, czy co? Tak, już zobaczcie, czujniki parkowania już coś widzą. No i start stop się włączyło, ustrojstwo przydatne, żeby nie truć planety. I a propos tego właśnie chcę wam powiedzieć, kurczę, że jechałem za takim A osiem cztery dwa chyba diesel, ten największy silnik, który w, tych poprze-, w tej poprzedniej generacji A osiem, czyli przed liftem, no ja tam dokładnie w A osiem nie siedzę, więc nie wiem. No był taki dym z rur, no taka masakra, mówię wam, że no wstyd, po prostu wstyd czymś takim jechać, no wstyd. Tak jakby wycięli mu wszystkie możliwe e, te filtry, filtry sadzy i tego innego syfu.
I no, no, no coś strasznego, mówię wam, no. Okropieństwo, więc od razu zmieniłem pas, bo jechałem za nim. A tu z ciekawostki jedenaście i pół, odkąd odpaliliśmy silnik. O, co jest? A, to start stop troszkę później zareagował. Chyba chodzi o to, że trzeba wrzucić bieg. <laughs> Ale jaja. Zapomniałem, że tu jedynkę trzeba mu wrzucić. No, ale będę miał zabawę. Dobra, co mogę powiedzieć o kierownicy? Ponieważ tu, jak wiecie, to jest wersja tak. To jest sto czterdziestokonna, sto pięćdziesiąt, przepraszam, sto pięćdziesięciokonna wersja z momentem na poziomie dwustu pięćdziesięciu niutonometrów. Jest to moment obrotowy, który no, nie jest tragiczny oczywiście, no jest całkiem w porządku, szczególnie biorąc pod uwagę, że to jest silnik jeden cztery, maleństwo. Ale ja tym, dokładnie tym samochodem kilka dni temu zrobiłem króciutką trasę tutaj dookoła i po depnięciu, no, no, słuchajcie, no, słabo, słabo. Co tu dużo będę mówił, naprawdę nie, nie ma powodu do radości. Teraz mam nogę na hamulcu, zobaczymy, co będzie, jak puszczę. Nie. Auto hold widocznie trzeba akt-, uaktywnić. Tak, tu jest funkcja auto hold. Mogę sobie to, a potem wam wszystko pokażę jeszcze. Trzeba to sobie ręcznie, widzicie, w Mercedesie to jest tak. Auto hold działa nie tak intuicyjnie, powiedzmy, że zawsze działa. Yy, zawsze, no pod warunkiem, że właśnie włączymy. I to w Audi, to w Audi, kurczę, w tym Volkswagenie nie do końca mnie... Trzeba sobie nawyk wyrobić. Kolejny nawyk jak z tym start-stopem głupim. Że... Um, o, tryb dwucylindrowy mi się zaświeciło. A no tak, bo to jest ta A C T. Ten, ten cylinder on demand, czy tam jak to się nazywa. Wymuszanie tych, tych wiadomo czego. Pauzowanie dwóch cylindrów. Ciekawe, czy one, w, w, słynne T S I, które przepalają olej, ciekawe, czy przepala olej wtedy tylko na dwóch cylindrach, czy tamte też przepalają, nawet jak nie chodzą. No ale dobra, to może skończmy z żartami. Prawda wygląda tak, że w tym samochodzie jest cichusieńko względem tamtego T D I, co jeżeli chodzi o silnik, to tamten diesel był wyciszony. Ja się zachwycałem, bo musicie to zrozumieć. Ja się zachwycałem tamtym dieslem nie dlatego, że to był diesel, który pracował jak benzyna. Ja po prostu spodziewałem się klekota. Spodziewałem się brzydkiego dieslowskiego klekota typu T D I. No i zaskoczyło mnie to, że ten diesel pracował bardzo kulturalnie, jak na cztery gary, jak na to, że to jest volkswagenowski klekot. To właśnie nie było tego takiego typowego traktor, traktorowatego klekota. Natomiast co mnie w tym samochodzie od razu urzeka, to że po odpaleniu, tak jak teraz, tam też wibracji specjalnie nie było, ale jest to ta inna kultura pracy, jest to ta inna płynność, ta aksamitna płynność benzyny. No dwa i pół tysiąca obrotów nadal cichutko. Tu są siedemnastki, tam testowałem dwa zero, no ale twardo. Testowałem dwa zero T D I na osiemnastkach. Wcale jakoś tej różnicy tu nie czuję. Ciekawe, jakie ciśnienie jest w oponach. Szału z wyciszeniem nie ma póki co. Jedziemy siedemdziesiąt na godzinę.
Sprawdzimy sobie dokładnie, jak ta buda jest wyciszona, jak wjedziemy na autostradę niedługo. Wszystko sobie sprawdzimy, nie martwcie się. U mnie nie ma lipy. To jakieś rozwalone elementy. Trzeba sobie ten fotel pokonfigurować, bo kurczę. Tak usiadłem, żeby odjechać już stamtąd. Tego wstecznego lusterka jak amator nie ustawiłem. Od, pierwsze wrażenia, bo wiecie, na moim kanale, tak jak wam mówiłem, inni recenzenci, ja absolutnie, jeszcze raz potwierdzam, jeszcze raz podkreślam, żeby mnie tu nie hejto, żeby mnie nie hejtowano. Ja nie mam, w ogóle nie dorastam do piętym zawodowym recenzentom. Ja nie, nie mam zamiaru z nikim konkurować moimi produkcjami amatorskimi. Ale na przykład u mnie znajdziecie to, nie chwaląc się, to czego nie ma u innych recenzentów, czyli pierwszy kontakt z samochodem. No dobra, pierwszy miałem kilka dni temu przez odcinek tam trzech kilometrów, ale umówmy się, że to, to się nie liczy. Pierwszy kontakt, czyli ta pierwsza trasa dwudziestoparokilometrowa teraz, którą zrobię, jest z wami. Macie możliwość dowiedzieć się, co myślę o tym samochodzie, co myślę o skrzyni, co myślę o sprzęgle. Fotele to są wszystko szmaty, bo to jest wersja nie Highline, tylko Comfort Line. I w tej wersji Comfort Line oczywiście nie mamy tej skóry czy tego skaju. No nic, to to wszystko jest w materiałach. Oczywiście, kurczę. Tryb dwucylindrowy też mi się zaświecił tutaj, to jeszcze potem pokażemy, będziemy zbliżać na deseczkę. Noga na hamulec, puszczam. No i nie, no dobra, silnik jest zgaszony. Bo tak, bo to auto hold trzeba sobie uaktywnić tu przyciskiem przy, no wiadomo, przy cup holdera, przy uchwytach na kubki. Jak już to zrobimy, to to auto hold działa nie tak jak w Mercedesie, że trzeba po zatrzymaniu jeszcze docisnąć pedał, tylko zawsze działa. To jest ten plus. Natomiast minusem tego jest to, że ja w Mercu mam po każdym odpaleniu silnika auto hold zawsze aktywny, tylko muszę dać nogą znać. No to jest sprawa wiadomo, no do przyzwyczajenia, co kto woli. Ale ja nie narzekam, jest w porządku. To jest na pewno tylko kwestia chwili przyzwyczajenia, także ten system i ten jest w porządku. Póki, do, dopóki się nie wykluczają. Ja miałem w Audi cały czas problem, jak oglądacie moje filmy, i w tych Audicach, które testowałem dawno temu, przed zakupem W dwieście pięć, i w tym Audi ostatnio, jak testowałem, i nawet kurczę w tym Passacie chyba, co wtedy jechałem, że jakoś to auto hold z tym start, stop and startem nie chciało współgrać. Ja dopiero w B M W skumałem się, jak testowałem pięć dwa osiem i, tą betkę, że tam trzeba po zatrzymaniu chwilę podtrzymać nogę na hamulcu, nie za długo, pamiętajcie, też nie za długo, bo jak to zrobiłem kilkanaście sekund, to enduro jakieś, to wtedy to nic nie dawało, to też podnosiłem nogę i też mi silnik odpalał, a jak podtrzymam taki jakiś interwał, tam nie wiem, cztery pięć sekund, wciśnięty hamulec po zatrzymaniu, puszczam nogę, no to wtedy yy, jest to ok. Ja jeszcze to posprawdzam, bo jestem ciekawy, o co tu chodzi. Czy na przykład po trzech sekundach już to zadziała? O kurczę, bieg. <laughs> Kolejny moment, kiedy chciałem dodać gazu.
Bez wrzucenia jedynki. Ale silnik był oczywiście zgaszony, więc co to?
W dziewięćset metrów.
Skrzynia manualna jest w porządku, podoba mi się. Ja zresztą muszę wam powiedzieć, że w Maździe jak testowałem tego manuala, no naprawdę mógłbym mieć skrzynię manualną. Ja nie jestem stetryczałym dziadem. Ja wiem, że są olbrzymie zalety D S G, że ona wyciska ta skrzynia z silnika nawet więcej niż człowiek może manualną skrzynią zdziałać, chyba że jest naprawdę zawodowym kierowcą. Kiedyś nawet był taki test, że jakiś zawodowy kierowca wypowiadał się, testował D S G i testował ten sam samochód z manualną skrzynią i właśnie ze skrzynią D C T, Double Clutch Transmission, czyli tą D S G. I kurcza, i powiedział, że no, że ta skrzynia zmienia nawet, na pewno nie zmienia wolniej biegów niż on, a nawet szybciej chyba. No, coś takiego pamiętam, że było. Był taki test, a facet był zawodowcem, no więc jeżeli nie zmieniał szybciej manualem, wygodnym manualem z krótkimi skokami biegów, jeżeli niż D C T, no to najlepsza reklama dla skrzyni, że przeciętny kierowca będzie po prostu miał sprawniejszy samochód z tą skrzynią dwusprzęgłową, bo nie zmieni tak szybko biegów, tak jak teraz wrzucamy trójeczkę, trójeczka, czwóreczka, no to, to można zrobić, no ale to jest zawsze ten ruch, prawda, to są te ułamki sekund. W dwusprzęgłówce już ten bieg jest, już to mamy. Także na pewno są to, są to korzyści dwusprzęgłowej skrzyni, no i ta wygoda, no, że w mieście nie musimy się przejmować. Ale zobaczcie, minusem dwusprzęgłówki na przykład dla mnie jest to pełzanie, to, to, to parkowanie w moim garażu. Gdybym się decydował na Passata B osiem w jakimś tam fajnym wyposażeniu, z dobrym silnikiem, no to wtedy nawet nie można sobie wziąć manualnej skrzyni. Zobaczcie, bo automatycznie dwa zero T S I to chyba taki rozsądny wybór, te dwieście dwadzieścia czy dwieście osiemdziesiąt koni. To kurczę jest od razu z D S G. No może i dobrze, tylko na przykład ja, myśląc na przykład o manewrach ciągłych w moim garażu, zdecydowa-, zdecydowanie bardziej podchodzi mi manual w takiej sytuacji, w tym samochodzie przynajmniej. Także są takie, są takie plusy i minusy. Trzeba wszystko rozważyć. Ale dlaczego testuję drugiego Passata B osiem? Bo już nie, może zdziwicie się, będę, będą komentarze jak na Autocentrum. O, nie ma innych samochodów niż Skoda. Jak to Zacharowi tam się obrywa, bo park prasowy Skody jest tak hojny, że podstawia mu samochody pod nos. To no ja też, słuchajcie, nie miałem problemu, jeżeli chodzi o to, wiesz, wiecie, szukam samochodu dla rodziny. Odwiedziłem jeden salon, tam mieli jedną testówkę, więc nie ma szans, bo ciągle pracuje ten samochód, ale w drugim nie ma problemu, będzie jeden osiem T S I, now-, nówka z fabryki, użyczą mi, udostępnią mi ten samochód do testu na weekend. Także nie ma problemu tutaj, jest, jest pełne wsparcie. Nawet nie trzeba być dziennikarzem motoryzacyjnym, żeby z parku prasowego dostać Skodę. Można być takim szarym obywatelem, zwykłym śmiertelnikiem jak ja. I dostanę ten samochód do testu, także na pewno zrobię test, podzielę się z wami dokładnie testem, a akurat wczoraj mignęła mi chyba Skoda Superb przez Zachara zrobiona, więc no na pewno mistrz już zrobił wywiad, ja go specjalnie nie oglądałem, tylko mi mignęła zajawka, żeby niczym się nie sugerować. Także Jeżeli to dla Was coś znaczy, no to pamiętajcie, że ja jak podchodzę do jakiegoś samochodu, to najchętniej chcę mieć wszystkie te wrażenia niezasugerowane, bez żadnej autosugestii, bez tego, co wcześniej mi narzuca kto inny. I dopiero jak zrobię ten test, chętnie sobie obejrzę wtedy test Zachara. Wtedy sobie zobaczę ten test i, i porównam. Zobaczymy, może wpadnie na takie same pomysły jak ja. Natomiast yy, do czego zmierzałem, do, o czym mówiłem? No o tych właśnie różnicach D S G czy manual. Ja skrzynię manualną bardzo lubię pod warunkiem, że ma krótkie skoki, pod warunkiem, że płynnie te biegi wchodzą, nie haczą i że silnik daje jakiś tam, że, że silnik ma power, no bo jak tego poweru nie ma, no to kurczę, no to chyba tylko ten automat, żeby uratować sytuację, bo jak silnik ma czym, jest czym depnąć, to uważam, że wtedy właśnie fajnie się pobawić skrzynią manualną, fajnie, mam pełną kontrolę, na przykład teraz daję trójeczkę, no tu nie ma w ogóle powera, no ale to jest, wiecie, no to jest jeden cztery. Gdyby to chociaż było to jeden osiem i trzysta dwadzieścia niutonometrów w manualu, bo to jest tam właśnie ciekawa sprawa, słuchajcie, w Volkswagenie. I ja już o to zapytałem jednego gościa, to są jakieś tam obciążenia skrzyni, prawdopodobnie tylko z tego powodu, a może z pozy-, powodu pozycjonowania też tych silników, nie wiem, znaczy, żeby, żeby ludzie jednak brali te skrzynie manualne. Ma automat w jeden osiem T S I, słuchajcie, jest taka głupia opcja, że ma tylko dwieście pięćdziesiąt niutonometrów i ma co prawda sto osiemdziesiąt koni. Ale kurczę, no mamy tą wersję, która ma sto pięćdziesiąt koni, jeden cztery T S I, jest dużo tańsza z D S G i ma dwieście pięćdziesiąt niutonometrów. I ten sam moment mamy w jeden osiem. I tylko różnica polega na trzydziestu koniach. Tylko, no dobra, dla niektórych to jest bardzo dużo. Ale pamiętajcie, że z tych koników nie korzystamy powyżej pewnej prędkości obrotowej. Na dole liczą się tylko mo-, tylko liczy się moment, no. Czyli w takiej jeździe miejskiej pogrzyba jest pakować się w trochę wyższe spalanie w tym momencie tego jeden osiem T S I z D S G, jeżeli ten moment jest taki sam. Ale jak weźmiemy sobie ze skrzynią manualną, słuchajcie, to moment wynosi trzysta dwadzieścia niutonometrów w tej skrzyni manualnej przy tym samym silniku jeden osiem. To już jest siedemdziesiąt newtonków więcej. A to już nie w kij dmuchał. To jest bardzo dużo dla elastyczności. dwieście pięćdziesiąt a trzysta dwadzieścia mm, to jest zupełnie inny samochód, zupełnie inaczej jeździ. To jest moment praktycznie jak w dieslu. Jest większy nawet niż w moim Mercu, a jest naprawdę, mój silnik jest bardzo elastyczny, ja to mam trzysta niutonometrów. I to, i dlatego ta skrzynia manualna, dlatego teraz testuję, bo są dwa warianty tak naprawdę, gdybyśmy się decydowali na Passata Highline w dobrej wersji, to by był manual jeden osiem, absolutnie nie z D S G, bo tam ten moment siedemdziesiąt niutonometrów niższy i, i trzeba za to dopłacić jeszcze sporą kasę do tego automatu, tam z dziewięć tysięcy, pogrzyba mi to, no tylko kretyn by chciał coś takiego. Gorszy, gorsze osiągi, gorszy silnik i do tego jeszcze cena o dziewięć patyków wyższa, nie? Niby leasing, no ale to wszystko jedno, po co mam płacić wyższą ratę, jak mogę mieć po prostu bardzo dobry silnik. O, będziemy zaraz wjeżdżać na autostradę, znaczy tak zwaną autostradę po mieście, obwodnicę. Więc taki jest paradoks. No, jeżeli miałbym brać manuala, to jeden osiem T S I, sto osiemdziesiąt koni, trzysta dwadzieścia niutonometrów, w porządku. Jak na moje potrzeby to jest to minimum, które mi ten samochód zapewni i Nie powinienem narzekać.
Zjazd.
Jeżeli automat, no to oczywiście sprawa tutaj jest otwarta, no bo kurczę... A, nie, to jeszcze nie tu, widzicie jak mówię. Dlaczego otwarta? Dlatego, że wchodzi niedługo, ja będę miał przyjemność testować.
Za czterysta metrów skręć w lewo na rozwidleniu.
Benzynka. But w podłodze, słuchajcie, tu kickdown oczywiście nie ma. Ale but... No, panie.
Skręć w lewo na rozwidleniu.
Uuu, stówka była, nawet nie czułem. A zaraz sobie sprawdzimy wyciszenie. Nie martwcie się, nie martwcie, u mnie nie ma sklerozy, o takich rzeczach nie zapominamy. Będziemy sprawdzać. I teraz zatrzymaliśmy się. No słuchajcie, zużycie odkąd ruszyłem od dealera w takim cyklu osiem siedem. No czy to jest dużo, czy to jest mało? Możecie sobie sami odpowiedzieć. To jest monochromatyczny wyświetlacz, nie jest kolorowy, jakby to komukolwiek robiło różnicę. Za to przynajmniej te, tam są takie karty, które się przewijają w tym Highline tej wersji, jak nie ma się tych zegarów. Te tradycyjne zegary są fajne, są bardzo kontrastowe te tuby, podoba mi się. Ja wcale nie musiałbym mieć tych y, ciekłokrystalicznych zegarów. Nawet nie o to, nie o to chodzi, żeby przeoszczędzić tam dwa i pół patyka, tylko po prostu jeżeli coś jest zbędne, coś nie jest do końca potrzebne w samochodzie, to po co to pakować te wszystkie rzeczy, z, z których i tak nie musimy wcale korzystać, bo to, co jest w podstawie.
Dalej prosto.
No i but w podłodze, pięć tysięcy obrotów, trzy, już jest stówka, ja tu wam przewinę te dane, żeby było widać. Gdzie jest prędkość? Tu jest, dobra, czwóreczka, szósteczka. Trochę słabo, ale zaraz wam pokażę wyciszenie. Ładnie tu jest z wyciszeniem, słuchajcie.
Dalej prosto.
Pięknie pasacik jest wyciszony. Zaraz zobaczę, bo tu muszę chyba dziada włączyć. Czekajcie. Żebym się nie wkopał gdzieś. Tu tempomacik gdzieś powinien być. Jest tempomat czy nie ma? Jest chyba. Set. Tu mamy tempomat. Nie, tempomat nie działa. Gdzie to jest to badziewie? No. Tempomat z manualną skrzynią. O, tu mamy chyba. Nie wiem, no nie działa coś. O, teraz jest. Wiecie, jestem, jestem za głupi na tempomat w Volkswagenie. Tu sobie coś włączam. Tu dodaję. Nie, tu głośność. Nie, nie wiem, będę trzymał nogą. Nie mam teraz... Nie chcę mi się denerwować tym badziewiem. To posłuchajcie najlepiej, jak to brzmi. Prędkość chyba widzicie, a będę wam mówił. Jest cichutko, jest cichutko. Bardzo fajnie ten samochód jedzie, naprawdę.
Za trzy kilometry zjedź w prawo.
Na pewno nie jest gorzej niż w Mercedesie, tylko ten znowu, ten kretyn mi tu oszalał, pokazuje mi jakieś pięćdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt decybeli. Musiałbym go, to jest niebezpieczne, musiałbym go teraz kalibrować. On ma jakąś taką głupią właściwość, że przy zmianie kabiny, przy zmianie dziadostwo mi się potrafi rozkalibrować. Kogo zamówiłem? Zero jest? Dobra. Ale teraz jest dobrze. W porządku. No to uwaga, sto na godzinę. Teraz do stu czterdziestu się rozpędzimy. No to raczej nie jest do końca możliwe. <laughs> Zaraz sprawdzimy drugim programem, który mam nadzieję nie zawodzi. No, to jest dobry program. Mam alternatywę, nie martwcie się. Ok. Dobra, muszę zjechać z tego pasa, żeby mnie nie ścigały tamte dziady.
Za jeden kilometr zjedź.
sto czterdzieści. No, ile on dobrze pokazuje, to jest super, super cichutko. Skrzynia manualna. Za jeden kilometr prawo. Dobrze, no to zjeżdżamy.
Zjedź w prawo. Następnie skręć w lewo na rozwidleniu.
Że kurde, nawigacja w samochodzie to nie jest głupi pomysł, jak się takie rzeczy robi z tabletem.
Skręć w lewo na rozwidleniu.
Skręć w lewo na rozwidleniu. Szaleli? Nie.
Dalej prosto.
Dobra, chyba dobrze jedziemy. O czym to ja mówiłem? O wyciszeniu, które jest bardzo, bardzo ładne. A wiecie co? My sobie zobaczymy, czy tutaj przypadkiem nie lepiej pojechać prosto. Oczywiście, że lepiej pojechać prosto. Trzeba uważać, żeby nam samochód nie zgasł. No to teraz sobie ruszymy. Chwila będzie przerwy.
Skręć w zjazd.
Dobra, jedziemy. Można tym jakoś ruszyć w miarę szybko. osiemdziesiąt
Dalej prosto.
i setka. Jest cicho, cicho. Kabina jest naprawdę cicha. Bardzo mi się podoba wyciszenie kabiny w benzynie. Jest lepsze niż w dieslu. Jeszcze lepiej to wszystko.
Za osiemset metrów skręć w prawo na rozwidleniu.
A wam powiem, jakie są obroty zaraz. Albo nie, bo już nie, nie pojedziemy. Ale jeszcze się rozpędzimy na autostradzie, żebyśmy zrobili testy. Nie martwcie się. W tym dokładnie samochodzie.
Ładnie ten wiaterek tutaj omija. Ładnie ten wiaterek tutaj wszystko omija.
Skręć w prawo na rozwidleniu.
Nie tworzy nam żadnego huku przy lusterkach, opływa te lusterka, one są tak zamocowane po bokach, właśnie sprytnie, specjalnie. Ale ta dźwigienka tempomatu w Mercedesie to jest taka super sprawa, tak intuicyjnie to się obsługuje.
Dalej prosto. A potem skręć w
Ja tu nie wiem, no te przyciski na kierownicy, kurde, set, no to przecież ja znam angielski set, no i powinno być. No i jest ten tempomat. Ale jak tu zrobić, żeby on szedł na przykład o dziesięć do góry? A tutaj jest o plusem teraz robimy. Dobra, to już opanowaliśmy. A jak się dłużej podtrzyma, to co? A to idzie skokowo, co kilka kilometrów. A tu cancel, tak? Res, reset. Dobra, opanuję, to nie jestem aż tak głupi. No widzicie, no wszystko robię przy was na żywo. Jest tak, że ja ani ma przez moment nie uczę się samochodu, zawsze przy was muszę rozszyfrować różne rzeczy. A ponieważ lubię prowadzić samochód sam, tempomat w Mercedesie jest tak łatwy, pyk, tylko dźwigienka, pyk, odbijam wprost tutaj na przykład secik i mamy tu sto na tempomacie. Potem będziemy sobie chwilowe spalanie jeszcze sprawdzali. Wyciszenie mnie rozczarowuje, wyciszenie jest bardzo w porządku. Cancel. Dotknięcie hamulca oczywiście nam powoduje, że, że tempomat się wyłącza. Szósty bieg i mamy dwa tysiące obrotów przy niecałe, niecałe dwa tysiące przy niecałe sto na godzinę. No my sobie grzejemy prosto. No to jeszcze tego nie widziałem, coś nowego. Dobra, trójeczka, zobaczymy przyspieszenie. Kickdown. <laughs> Jest kickdown, ale nie ma, nie ma zastosowania. To, no na trasie nie chciałbym tym z rodziną wyprzedzać. Będę tutaj w stu procentach szczery, uczciwy, nie nabijam się z tego silnika, ale no słuchajcie, no na płaskim, no pod górkę nawet, no na płaskim. Ten silnik się rozpędza tam od zera do, do tych osiemdziesięciu stu, to sprawdziliśmy przed chwilą, jest nawet dobrze, tylko kurczę, no. Co ja miałbym mu dawać przy stu na godzinę trójkach wolno z saku? To powiedzmy, że to pomaga coś, ale nie wiem, no jeżeli manual to tylko jeden osiem, to tylko jeden osiem T S I. Na pewno. Trochę więcej spali, ale kurczę, no to będzie silnik. To będzie sto osiemdziesiąt Q C, trzysta dwadzieścia niutonometrów, no to już tym można pojeździć. Tutaj te sto pięćdziesiąt koników, to, to ta skrzynka taka, no to, to wszystko to jeździ, to jeździ, ze mną samym, samym jeździ, no ale wyobraźmy sobie, no z osiemdziesiąt kilo w bagażniku, to jest, tu nawet nie ma całego baku paliwa, to jest mniej niż pół.
Za sześćset skręć w
Mniej niż pół baku paliwa, więc to też parędziesiąt kilo w dół. Wrzucimy tak, żonkę, dwójkę dzieci, jeszcze często w piątkę jeździmy z rodziną.
Często w piątkę jeździmy właśnie z rodziną gdzieś na wyjazdy, no to pięć osób ze mną w sumie licząc, bagażnik gratów wyładowany cały, bak paliwa pełen, bo jak się rusza w trasę i kurde, no i nie mamy odejścia w ogóle.
Skręć w prawo.
Nie ma tego odejścia. A tutaj duży krater wyłapał ładnie. Dwójeczka. Zabawa z manualną skrzynią jest, podoba mi się. Mówię wam, manualna skrzynia w Volkswagenie nie rozczarowuje. Po Mazdzie jest to dla mnie najlepszy manual, jakim, jakim w życiu jeździłem, a miałem kilka w rękach.
Za dwieście metrów skręć w lewo.
No tutaj tym Audi Quattro wtedy
Skręć w lewo.
żeśmy fajnie, fajniej pojechali. trzysta dwadzieścia koników, sześćset pięćdziesiąt newtonometrów i Quattro z olbrzymimi gumami na asfalcie. No było, było się czym pobawić. No jest dwójeczka i co? Tak lekko przymiera. Przy dwudziestu, lekko do góry, no no. Dobra, no i dodajemy gazu, jest takie lekkie, za przeproszeniem, pierdyknięcie, jak wbija nas w fotel, kiedy to turbo się załącza.
Dalej prosto.
No bo tu nie ma kompresora w tym silniku, z tego co mi wiadomo, jest tylko doładowany, bo ja kiedyś miałem jeden cztery T S I sto dwadzieścia dwa konie w Skodzie Yeti i tam było doładowanie podwójne, był kompresor, który działał, jak wiadomo, kompresor działa cały czas, no i turbo powyżej tam w pewnym momencie obrotowym włączało się też, znaczy turbo też działa cały czas, tylko był od pewnej mocy to turbo dawało nam tego kopa, Od, było, było to doładowanie z turbiny i, i dzięki temu ten silnik, mimo tego, że to było tylko jeden cztery, sto dwadzieścia dwa koniki, dwieście newtonków, no to dawał radę, dawał radę w tej budzie Yeti. Problemem tylko były te właśnie wyższe prędkości, oprócz huku w kabinie, no to tam już naprawdę, no ta sto, sto dziesięć to, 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 to cienizna, to była cienizna. Ten silnik no, nie, nie dawał pewności, szczególnie, że no wtedy miałem mniejszą rodzinę, ale też jeździło się żona, ja, bagażnik gratów z wielgachnym wózkiem dla dzieciaka, bo byliśmy wtedy dwa plus jeden rodzinką. I kurczę, no nie dawał, nie dawał frajdy ten silnik powyżej tam właśnie tej setki. Natomiast w takich silnikach jak mój w moim Mercu, czy nawet myślę, że to jeden osiem trzysta dwadzieścia newtonometrów, jeden osiem T S I, no to jednak jest, jest tam zapas tej mocy i, i właśnie w trasie to czuć, no i to jest ta różnica. Jest cicho w kabinie, naprawdę jest cichutko. Klima, klima chodzi, chyba jest ta klima włączona, czy nie? A C, aha, A C nie było, teraz sobie dopiero klimkę włączymy. To był tylko nawiew. No to słuchajcie, pomiar bez klimy, jeżeli chodzi o spalanie, chwilę tam przycisnęliśmy, chwileczkę. osiem jeden, osiem jeden, tu mamy chwilowe, się potem pobawimy. Średnia prędkość pięćdziesiąt na godzinę, kurczę, osiem jeden zużycie paliwa, no lipa. Panowie, no lipa. W takim silniku, kurde, to mój mniej pali, no.
Tutaj też nie ma jakichś olbrzymich opon, tu są siedemnastki, siedemnastki chyba dwieście piętnaście, raptem dziesięć milimetrów różnicy na kapciu względem mojego. No nie ma się czym podniecać, no nie ma, nie, nie ma. Teraz tryb dwucylindrowy, zobaczmy, ile mi pali chwilowo. A, bo teraz zero. <laughs> Teraz. Jak tak patrzę na te chwilowe też odczyty co jakiś czas, tryb dwucylindrowy, no i zobaczcie, tryb dwucylindrowy i co?
Za dwieście metrów skręć w prawo.
I sześć, sześć litrów teraz przy takiej prędkości, jakbym mu zmienił na trójeczkę, no to teraz dwa i pół. No dobra, no to jakbyśmy tak się toczyli tam czterdzieści na godzinę, to to może spalić jakieś tam śmieszne ilości paliwa, no ale tak nikt nie jeździ.
Skręć w prawo.
Tak jak te testy chwilowego spalania, czy tam na jakichś odcinkach, co robią niektórzy. To ktoś słusznie napisał, komentując takie testy, że no, ale tak się nie jeździ nigdy.
Za dwieście metrów miejsce docelowe będzie po lewej stronie.
No to jest tak, że ważne są dla ludzi testy takie właśnie, no nie wiem, jak ja teraz chyba robię, nie? Że jedziemy po mieście, no, no jest to jakiś, jest to jakiś cykl, prawda, normalny w miarę, no to prawda jest weekend, ale jest to miasto, a nie jakiś fragment yy, oderwany od rzeczywistości tylko na odcinku pomiarowym, więc to są takie testy, które dają nam jakieś pojęcie o tym, ile taki silnik może spalić.
Miejsce docelowe jest po lewej stronie.
Zresztą widzicie moją trasę cały czas, widzicie jak jadę, co ja robię w tym samochodzie, nie? Więc tutaj nic nie jest utajnione, wszystko jest jasne, co i jak robimy. No i zobaczcie teraz, tu jest, otworzymy sobie tylko bramę, o ile to zadziała. Tu mamy średnią prędkość, co to jest przebieg, zrobiliśmy czas przejazdu, zasięg, zużycie paliwa. Zużycie paliwa, które no nie zachwyca zupełnie niczym. Zobaczymy, jak ten mało ten samochód może spalić. Ja się wybiorę w taką trasę i zobaczymy, jak on może mało spalić. Pomierzymy, te, pomierzymy dziada. Może nawet wyskoczę z, z nim na tą naszą trasę. Tak dla zabawy zobaczymy. Jak będę miał czas i możliwości. No dobra, to tyle. I klimkę teraz słychać. Jest.